Okej, kochani, skupiamy się. Co to jest? Jest przeźroczyste i ma zapach marchewki. Okej, mogliście wiedzieć albo mogliście nie wiedzieć, a odpowiedź jest taka, że są to pierdy królika. <laughs> Marchewka. <laughs> Miami. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Uwaga, ludziska, zagadka na dzisiaj. Skupcie się. Co to jest? Chodzi po ścianie i szeleści. Jeżeli wiecie, piszcie na samym dole w komentarzach, a jeżeli nie wiecie, to dowiecie się o tym jutro, już od 6 nad ranem. A teraz zaczynamy!
One.
Przychodzi baba do lekarza. Dzień dobry, dzień dobry, panie doktorze. No na miłość boską, co pani wyprawia? Po co ten papier pani tu? Bożem słyszała, żeś pan jest zasrany lekarz. O! Przychodzi Jasiu do mamy i się pyta. Mamo, co dzisiaj wyrzuciłaś? A, szafę, Jasiu, bo była stara. Na drugi dzień pyta się Jasiu mamy. Mamo, mamo, a co tym razem wyrzuciłaś? A tym razem stół, Jasiu, bo był stary. A na trzeci dzień pyta się mama Jasia. Jasiu, Jasiu, poczekaj, nie widziałeś gdzieś babci? A, wyrzuciłem, mamusiu. No bo była stara. No. I jeszcze raz. I jeszcze raz.